No.
Cóż, tutaj może jeszcze, co mogę więcej powiedzieć? W zasadzie o Life is Strange już się wypowiedziałem, bo już nie mam nic więcej do powiedzenia. No, może też pewnie gra, które no niestety nie wyszły na komputer, a wyszły za to na konsolę. Mogę tutaj powiedzieć na przykład o Heavy Rain, stworzone przez Quantic Dream, kolejne francuskie studio. W ogóle Francuzi <laughs> no, świetnie tutaj robią gry, to trzeba im przyznać. Od Davida Cage'a. No właśnie też właśnie szkoda, że nie wyszło na komputer. Musiałem specjalnie kupiłem PlayStation 3, żeby zagrać w Heavy Raina tak w ogóle. Bo widziałem, jak świetnie ta gra wygląda i po prostu chciałem w nią zagrać. Podobnie było trochę z Life is Strange. Widziałem pierwszy odcinek Uroka i od razu chciałem zagrać w Life is Strange.
Mhm.
Akurat to świetnie się trafiło, bo akurat trafiłem na promocję. Z tego względu, że było od razu 5 epizodów, no to udało mi się tam za 30 parę złotych kupić i się z tego powodu cieszę. No aktualne już chyba 80 zł, no to już jest za dużo. Jakoś tak chyba bodajże chyba 20 euro chyba kosztuje na Steamie jakoś tak.
No tak, tak.
Ale wracając, no to w Heavy Rainie rzeczywiście były również te wybory.
Mhm.
Mieliśmy czterech bohaterów, tam w ogóle wszystko wyglądało jakby to był film ogółem, taki thriller dosłownie. Jak ja grałem, to ja miałem wrażenie, że ja niby coś tam steruję, ale jakbym tak sterował, nie wiem, tym pilotem, że chcę tylko coś tam podgłośnić, coś chcę sobie, nie wiem, może jasność podwiększyć, coś takiego. A ja myślałem, że ja oglądam film, po prostu tam realistycznie wszystko wyglądało, dosłownie. Ta kamera dosłownie też tak działała, jakby rzeczywiście była ona kręcona przez tego operatora. Rzeczywiście to film był. No rzeczywiście można to tak porównać, że taki thriller był w zasadzie. I mi się znowu to podobało.
Mhm.
I tam ponownie ta fabuła była ważna, bo tam pokazywało między innymi i też jest w zasadzie jakby nie mówić główne pytanie właśnie w tej grze, jak daleko się posuniesz dla osoby, którą bardzo kochasz. Bo tam jakby nie mówić jest właśnie główny związek z tym, że nasz syn jest porwany i teraz to wszystko od nas zależy, jak daleko się posuniemy, żeby go uratować. Czy to, no może tylko przeskoczę jedną próbę, bo wydaje mi się, że niektóre osoby mogły nie grać, chociaż wydaje mi się, że raczej mogły przynajmniej zobaczyć, ale na przykład czy jest pewna taka próba, czy odważymy się nawet uciąć sobie czubek palca. Specjalnie po to, żeby poznać kolejne literki, bo tam jest 5 prób. Każda próba dodaje inne literki. Po tych 5 próbach masz pełny wyrazy, dokładnie ulicę, gdzie się nasz syn znajduje. Jeżeli tego to zrobimy, otrzymamy te pełne literki. Jeżeli tego nie zrobimy, nie otrzymamy ich. I to jest właśnie główne pytanie, jak daleko się posuniemy, żeby ratować osobę, którą kochamy. I to jest właśnie <laughs> świetne, a zarazem tragiczne właśnie, że musimy specjalnie sami z siebie okaleczać, czy nawet jeżeli będzie trzeba nawet złamać prawo, żeby uratować naszą ukochaną osobę.
I to jest znowu coś świetnego, naprawdę.
Mhm. No jest bardzo świetnego ogólnie.
Z mojego punktu widzenia oczywiście, bo nie wiem, czy na co dzień miałbym taką odwagę, ale oj, dużo by tu opowiadać, ale jak mówiłem, mnie się bardzo spodobało. I w zasadzie chyba już opowiedziałem wszystko, jeśli chodzi o fabułę. O fabule. <laughs>
No, <laughs> dużo opowiedziałeś znowu. Ogólnie ja tutaj mniej tak jakby gadałem, ale wiadomo, Kamilos jest bardziej taki rozgadany troszkę.
No bo ja jestem taki wygadany, bo ja bardziej właśnie tu więcej mówię niż piszę i to jest prawda. Zawsze z początkiem mam, czy to podczas swojej wypowiedzi, czy podczas pisania zawsze mam problem. Jeśli już się dobrze mi uda coś rozpocząć, no to już potem mogę pisać, czy czytać, czy gadać w nieskończoność, raczej to drugie wolę, bo jednak wolę bardziej mówić niż tutaj pisać. Nie wiem, czy coś jeszcze mamy do przepowiedzenia?
No nie wiem.
Wydaje mi się, że... No może jeszcze tak lekko, tak wracając może do tej grafiki, może do tych gier dzisiaj powstających, może tym razem może wieloosobowe, może jeszcze szybko tak przetoczymy. Nie wiem, czy ty chcesz zacząć, czy ja tak...
No to mogę w sumie powiedzieć też o Fifie, bo tutaj też grafika niestety <laughs> no poszła do przodu, a rozgrywka poszła do tyłu. <clears throat> Tutaj akurat powiem o FIFA 11, 12 i 13, które naprawdę graficznie nie wyglądały tak dobrze jak poprzednie części. Znaczy jak te nowe części oczywiście.
No.
Tutaj i jakby innowacyjnie wyglądało to gorzej, ale za to naprawdę grało się fajnie. A teraz za to serwery EA Sports oczywiście i graficznie no za duże wymagania, tak już tutaj przytoczę, za duże ma wymagania i też FIFA poszła do tyłu tutaj, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy z tych starych FIFA. Grafika właśnie poszła do przodu, ale bardziej tutaj chodziło graczom nie o grafikę, bo silnik naprawdę, teraz już nie pamiętam, ale z kajakarzem rozmawialiśmy o tym, jaki to był silnik, to jest ten z Battlefielda, już nie pamiętam, jak to się dokładnie nazywało.
Mhm.
Tak więc no, grafika poszła do przodu, a rozgrywka jakby poszła do tyłu. No tutaj no, kariera w FIFA zawsze jakoś, tam w FIFA chyba 05, 06 były jakby takie albumy, nie wiem, czy kojarzysz coś, tak jest.
Tak, kojarzę. Między innymi teraz gram sobie w 13 właśnie na PS3.
No ja też gram w 13, ale ogólnie w 07 chyba, tak jest, 07 albo w 2006, tak jak to była FIFA 06, kiedy były chyba Mistrzostwa Europy albo Mistrzostwa Świata, to właśnie było coś takiego jak kolekcjonowanie w albumie.
Mhm.
Teraz jest Ultimate Team, a tam były kolekcjonowanie jakby kart w albumie. Była jakby lepsza kariera, mogłeś trenować inaczej, po prostu rozwijałeś jakby parametry, tak jest, jakoś no Ulepszałeś swoje parametry drużyny, rozwijałeś na przykład medycynę, lekarzy, to wszystko.
Skrzydła.
A teraz akurat FIFA poszła na przykład, nie wiem, no są te treningi, jest rozwój zawodników. Teraz będzie My Story, czyli że no niestety nie tworzymy swojej gwiazdy, tylko gramy Alexem Hunterem, ale no tutaj powiem ci tyle, że gdyby powróciło tamto, co było, na przykład te kolekcjonowanie na przykład zawodników z Mistrzostw Świata czy Mistrzostw Europy, to wyglądałoby to zupełnie inaczej. No FIFA akurat jakby według mnie się trochę cofnęła pod względem takim, można by powiedzieć, fabularnym, ale graficznie wygląda to naprawdę pięknie, chociaż w PS-ie, PS też jest niczego sobie. Dobra, oddaję ci już głos, bo w sumie tu już nie wiem, co jeszcze bym mógł powiedzieć.
A właśnie a propos tych kolekcjonowania, to one się pojawiły właśnie od 2006 bodajże?
Co, co?
Od szóstki, FIFA szóstki się pojawiły te kolekcjonowanie właśnie, bodajże?
Tak jest i później już od 2010 wyszło Ultimate Team.
Bo ja pamiętam właśnie, że jeżeli tutaj mam porównywać FIFA, w jaką grałem na komputerze czy na PlayStation, to było właśnie chyba bodajże 2004 czy 2005 i akurat tam nie było takiego kolekcjonowania. Ja pamiętam jedynie, że jeżeli były jakieś mistrzostwa, czy ogółem takie, typowo takie mecze towarzyskie, to było po prostu pomiędzy tylko głównymi państwami, no i czasami właśnie jakimiś klubami, głównie tymi znanymi.
Mhm.
Ja jedynie właśnie pamiętam, że i właśnie nie wiem, jaka to FIFA była, ale na PlayStation była taka możliwość, że można było stworzyć własnego zawodnika, w ogóle zmienić mu tam, jak ma wyglądać, włosy, cokolwiek takiego i można go zastąpić danym zawodnikiem, jaki gra obecnie w danym klubie bądź w danym państwie.
Tak, tak. Ogólnie
To było ciekawie.
no też tak było, no też.
I zawsze pamiętam się te emocje na przykład, że tam, bo pamiętam, że sobie zawsze wybierałem tam Argentynę, nie wiem dlaczego, zawsze ich nazywałem, jej, policjanci wygrali, tylko dlatego, bo nosili wtedy niebieskie stroje. <laughs> No.
Aha, <laughs> no tutaj przygodę z FIFA coś podobnego właśnie mam, więc no akurat tak jak ty tutaj mówiłeś o zawodniku, to teraz akurat w FIFA jest niby tutaj to ulepszone, chociaż trenuje się, jest rozwój inny, są te właśnie, tak jak mówiłeś, można zmieniać wygląd, można jakby zastępywać dalej, ale akurat no jakoś mnie nie rajcuje, to nigdy mnie nie rajcowało. W twoim przypadku policjanci tutaj, można by powiedzieć, no było fajnie, ale teraz akurat tak w FIFA niestety nie jest.
No widzisz.
Więc
Znaczy, no jeszcze właśnie, no teraz gram tą właśnie 2000, 2013 po prostu, czasem sobie tam pogrywam, to też głównie takie towarzyskie. Ale też przez pewien moment, w zasadzie to też dlatego, ponieważ no, nakłonili mnie kilku kolegów do zagrania. No w zasadzie głównie to grałem tylko samotnie.
Mhm.
Mówię tutaj o FIFA World. Myślę, że pewnie możesz kojarzyć, no też chyba bodajże od roku, no te serwery też się pozamykano, chociaż tam istnieje jakaś modyfikacja bodajże, w której to można niby grać, albo to przy Need for Speedzie było, już niestety już nie pamiętam właśnie, ale tak czy inaczej, to tam można było grać też w postaci mistrzostw, tylko że tylko z botami, albo można było z graczami, tylko u mnie coś takiego było i nie wiem właśnie, czy to ze względu na to, że może miałem słaby jeszcze sprzęt trochę, chociaż w zasadzie u mnie to najsłabsze jest tylko karta graficzna, że nawet mając ten niby najniższe ustawienia, to ja zawsze niestety mi muliło podczas tego grania.
No tak, tak. No też. Ja też nie wiem. Mhm.
Mi naprawdę było dosyć ciężko. Ale rzeczywiście podczas tej FIFA World może rzeczywiście ta grafika też stała na tym dobrym poziomie. No muzyka już niestety to była...
Mhm.
W zasadzie jeśli w ogóle chodzi o FIFA, muzyka, no to ja zawsze ją wyciszałem, bo ona mi się nigdy nie podobała.
Soundtrack.
<laughs>
Ja też. Znaczy, powiem ci tyle, że akurat w FIFA 13 soundtrack mi się podoba i kiedyś na przykład był fajny, bo to były takie stare, fajne piosenki, jakieś rockowe, no to teraz mi się niestety nie podobają. Jeszcze jakbym tutaj mógł powiedzieć, to też w 2014 wyszedł dodatek do FIFA na Mistrzostwa Świata. To coś było właśnie podobnego do FIFA World, chociaż inaczej to wszystko wyglądało. Tak od FIFA tej właśnie Mistrzostw Świata ogólnie cała FIFA się zmieniła, więc jeżeli chodzi, mógłbym tu jeszcze powiedzieć o grafice, bo zawsze chyba wiesz, że kibice bardzo kwadratowo wyglądali na trybunach.
Tak, dokładnie.
Tak teraz na przykład od FIFA, od Mistrzostw Świata kibice wyglądają dosyć realistycznie. A jak widziałem w FIFA 17, to naprawdę może to wyglądać jakby po prostu, jakbyśmy grali na żywo. No tak mi się to wydaje po prostu, nie?
Już 17 wyszło?
Znaczy wychodzi, ale ja już widziałem ogólnie trailery.
O, no proszę. Bo ja właśnie, bo w Wordzie można było też właśnie tam albo tą widownię tam wyłączyć, albo włączyć. W zasadzie w każdej FIFA jest taka możliwość. No ja musiałem specjalnie ją wyłączyć, ponieważ co ciekawe, ona mi najwięcej tych klatek zabierała. No nie mam pojęcia dlaczego, no ale niech i tak będzie. I tam też było coś takiego, tylko że to no, z tego względu, że to była wieloosobówka, no to jakby nie było się, no, że była przymus jej, żeby stworzyć własną ekipę, żeby miało się własny skład. No w zasadzie najbardziej mi tutaj też denerwowało takie zgranie, ponieważ inny zawodnik to na przykład, nie wiem, ja mam takiego Milika i takiego Ronaldo na przykład, no to obydwoje są z innych krajów, obydwóch nie łączy żaden klub, no to oni mają to zgranie najgorsze na przykład, takie to jest. To za tym idzie, morale są niższe, w ogóle słabsza gra na boisku. No to było naprawdę denerwujące, ale jest na przykład też taka inna gra i nie wiem, czy to jest FIFA, to chyba FIFA nawet nie jest, ale to też ogółem piłka nożna jest Pro Evolution No Soccer.
No tak jest właśnie. Soccer.
Mówię to.
PES ogólnie, to tutaj właśnie powiedziałem o tej grafice, to Pro Evolution Soccer kiedyś było traktowane jako symulator, a FIFA no jako gra.
No, no, no.
Jako typowa gra, a teraz się to zmieniło, bo FIFA jest właśnie takim typowym symulatorem i Pro Evolution Soccer też jest, ale tutaj właśnie Pro Evolution Soccer ostatnio było za darmo, to już też mówiłem w pogadankach z kajakarzem. To też właśnie tutaj w Pro Evolution coś jest właśnie podobnego.
No właśnie. Ja ogółem w zasadzie, jeśli chodzi o Pro Evolution, to ja tylko grałem, no i chyba będę musiał spróbować jeszcze raz zagrać w tą nie najnowszą, tylko jakąś wersję, co ona jest na Steamie za darmo. Nie wiem, jaka to tam wersja jest, ale nie wiem, nawet nie wiem i nawet ciebie nie proszę, żebyś od razu wysilał się i sprawdzał, jaka to tam wersja jest, ale ogółem za darmo na Steamie można ją pobrać sobie i zagrać.
Mhm. To jest. Mhm. Znaczy, tutaj ci powiem, że to jest ogólnie PES 2016, nie? I to jest coś w stylu Ultimate Team, to jest My Club tylko, więc karty, tam chemistry masz, bo otwierasz piłki, a nie paczki, coś w tym stylu. Tylko właściwie to masz.
Ale tam nie ma tego zgrania właśnie, to jest, przynajmniej to już jest według mnie dobre, że rzeczywiście ja już nie muszę patrzeć to zgranie, że to morale całe będą niskie, będą wysokie, albo że czy to trener ma tutaj też duży wpływ, no to ja się z tego powodu cieszę, chociaż właśnie dużo ludzi mówi, że Pro Evolution jest cięższe od FIFA i chyba mogę się zgodzić z tym zdecydowanie.
No i no tak, ja akurat jak odpaliłem tego My Cluba, co nie wiem, no ostatnio w sumie miesiąc temu pobrałem właśnie na Steamie, to nie potrafiłem nawet bramki strzelić, a jak grałem pierwszy raz w FIFA, to no, wygrywałem ogromnymi wynikami, tak więc no jest cięższy, powiem ci. W PESie jest granie, ale bardzo ciężko je uzyskać. Powiem ci tyle, tam jest Team Spirit, nie ma chemistry, jest Team Spirit. No i zależy, nie wiem od czego to zależy, ale od po prostu w FIFA jest, że musisz ułożyć na przykład tą samą narodowość czy klub, a w PESie jest to inaczej zrobione, bo po prostu tam musisz jakby za każde wygrane spotkanie twoja drużyna się jakby zgrywa ze sobą i Team Spirit ci wzrasta i na tym polega właśnie ten tryb w PESie.
No i wydaje mi się, że to jest zdecydowanie lepsze.
No też już mi się tak zdaje, bo jakoś to bardziej realistycznie no pokazuje, bo no w FIFA no złożysz ten zespół, ale na przykład tak w realistycznym życiu no trzeba się zgrać ze sobą. Tak więc no w PESie to jest właśnie pokazany taki realizm typowy, że no zawodnicy muszą się jakby zgrać ze sobą, więc no tutaj akurat PES pod względem realistycznym lepiej niż FIFA zawsze wyglądał.
No i dokładnie tak.
Ojej, chyba się bardzo rozgadaliśmy, bo widzę, że już godzinę 10 minut rozmawiamy od teraz.
No właśnie wiem. Ale wiesz, w sumie można to na dwie, trzy części podzielić, żeby to, wiesz, bo nie wiem, czy ludziom by się chciało słuchać godzinnego rozmawiania, to w sumie możemy to na dwie części podzielić, nie wiem.
No zawsze jakoś można, jakoś się nam to tak uda zgrać.
No właśnie.
Ojej, cóż, na pewno wydaje mi się, że pewnie o takich z takiej pogadanki moglibyśmy nad godzinami mówić, ale tutaj właśnie skupialiśmy się na takich ważniejszych rzeczach.
No tak.
Bardziej u mnie, no to właśnie głównie było, no dużo się rozgadywałem, ale takich tytułów, co Enrux podawał, to znam głównie ze słyszenia i akurat nie z grania, ale mimo wszystko, no jak też wspominałem, mam dużo zaległości do zagrania, więc na pewno je nadrobię. I tak jak wspominałem, no właśnie przy tym temacie naprawdę można rozmawiać godzinami, ale tutaj się właśnie skupialiśmy na takich głównie ważnych sprawach.
No dokładnie. Ogólnie chcieliśmy tu bardziej iść pod stronę realistycznej i grafiki jakby, więc no tutaj powiedzieliśmy o różnicach starych i nowych gier, więc dlatego tyle aż się rozgadaliśmy też takiego bardziej znaczących w naszym życiu tytułach pogadaliśmy, więc o tym właśnie były nasze pogadanki tak jakby.
No między innymi. No i tutaj może jeszcze tylko to dosłownie tylko tak szybko dodam, że jakby nie mówić, no Mafia, oprócz tego, że zmieniła się to moje spojrzenie na gry, no to jakby nie mówić, to jest no na tę chwilę jedyna gra, w jakiej się rozpłakałem. Dosłownie, jedyna gra. Nie wiem, czy Enruxa jest inaczej, że jest więcej tytułów, być może są też tytuły, w jakich ja nie grałem, a są może troszeczkę starsze, w których również łzy mogą polecieć. Wiem, że w Walking Deadzie mogą te łzy lecieć.
Mhm. Tak jest, od razu ci mówię.
Ale jak mówię, no na tę chwilę z gier granych, no to u mnie tylko Mafia jest jako jedyna. No ale czy jakie inne będą, no to zobaczymy.
No to właśnie u mnie tutaj podczas oglądania już <laughs> niestety łzy puściły w The Walking Dead, a właśnie też jedyną moją grą, w której jakby no poszło tutaj coś nie tak, i no ale ta ogólnie opowieść tutaj, no to poszło właśnie w Assassin's Creedzie i też jeżeli się nie mylę, to w Divinity 2, nie wiem, czy kojarzysz tego Draconis.
Nie, akurat nie kojarzę.
No właśnie, też będę nagrywał oczywiście, ale no to są takie dwie gry jakby, w które naprawdę się jakby no <laughs> zakochałem, można by tak powiedzieć. Tak samo właśnie jak ty w Mafii i wiesz, o co chodzi.
Dokładnie tak, możemy ciągle sobie gadać i gadać, ale czasu nie mamy.
Tak jest, właśnie to jest właśnie najlepsze w grach, że one jakby sterują naszymi uczuciami i jakby naszym mózgiem, więc tutaj akurat to nie jest, to po prostu jeżeli człowiek jest wrażliwy, to gry potrafią naprawdę tutaj złapać za serce.
Jakby nie mówić też tym samym, można tym samym złamać pewien stereotyp u osób dorosłych, które mówią, że gry ogłupiają albo tym samym, no w zasadzie akurat pod względem innej zasady, czyli że komputer to jest złodziej czasu, to trzeba się przy tym zgodzić, ale jakby nie mówić, książka też jest takim złodziejem czasu, czy praca ogółem. Jeżeli przecież się wciągniemy, to rzeczywiście dla nas może być to 5-10 minut, a może nam cały dzień przy tym zlecieć i to jest...
No dokładnie.
Tak to jest, ale pod względem właśnie, że gry ogłupiają, to może tylko niektóre tytuły, jeżeli faktycznie na przykład przy takich właśnie na przykład strzelanka, jeżeli jest tylko taka typowa strzelanka, albo jeżeli jest niby ta fabuła, ale tak naprawdę jest ona całkowicie okryta gameplayem, to, no to rzeczywiście może coś tam powiedzieć.
Tak jest.
A jeżeli jest coś, to jeżeli twórcy chcą przekazać pewien przekaz, albo żeby właśnie czegoś, przede wszystkim żeby coś nas nauczyło, nie, to już takie stereotypy trzeba obalić, bo rzeczywiście o tym można opowiadać.
Tak jest, dokładnie.
Ja ci powiem szczerze nawet, że ja no tutaj akurat nie jest nawiązanie do gry, ale jednak książki, która w zasadzie jakby nie mówić, no jest tworzona właśnie na podstawie gry, tutaj mówię właśnie o The Old Republic, od Star Warsów, akurat przy tej grze RPG MMO, to specjalnie sobie przeczytałem książkę Oszukani, tak się nazywa po angielsku, jest Deceived.
Mhm.
Ona jest troszeczkę też tak właśnie na podstawie pierwszego zwiastunu, czyli właśnie kiedy to świątynia Jedi została zniszczona podczas ataku Sithów, to sobie wyobraź, że ta książka, dzięki tej książce otrzymałem 4 z rozprawki, bo akurat potrafiłem dobrze zargumentować, ale przed tym musiałem specjalnie opisać, o co dokładnie chodziło, bo ja wiedziałem dobrze, że żadna osoba z mojej klasy oraz przede wszystkim nauczycielka od języka polskiego nie wiedziałaby, o czym ja tam chcę mówić. I tak naprawdę tylko dzięki temu dostałem 4 z rozprawki. Jestem z tego powodu zadowolony. Po prostu jestem z tego powodu zadowolony.
Mhm.
Aha, w zasadzie, no przychodzi mi jeszcze jeden temat, ale, znaczy jeden no coś, przede wszystkim jeszcze poziomy trudności, ale...
No tak, tutaj akurat no poziom trudności, chyba każdy zna taką grę, w której no nie idzie w ogóle grać w nią i po 5 minutach możemy to wyłączyć. Tu chodzi chyba o wiadomo o co, o Dark Soulsa, te wszystkie gry właśnie od twórców Dark Soulsa, czy Demon Soulsa, czy Bloodborne'a, o to właśnie chodzi tutaj, to jakby no tutaj poziomy trudności są zbyt wygórowane, no, gracze, którzy mają stalowe nerwy, po prostu mogą zagrać w te gry, a gracze, którzy po prostu no, wolą łatwiejsze gry, no nie ma co się za nie zabierać. Tak samo jest Shadow of Mordor, czy jeszcze kilka innych właśnie gierek.
No, między innymi jakby nie mówić, mafia też sama sobie jest ciężka. Niby tego poziomu trudności nie ma, jakby nie mówić, jak pierwsze się w nią gra, to wiele, wiele razy może się nam zdarzyć, że zginiemy.
No dokładnie tak jest.
Ja tak miałem, jakby nie mówić, no przecież każdy z nas mówi, że mafia jest ciężka, no bo ona jest ciężka, ale kiedy się przechodzi kilka razy z rzędu, to jakby nie mówić, no wiemy, jaka jest sytuacja, wiemy, kto tam gdzie wyskoczy, to już wiadomo jest sprawa, że to już dla nas ciężkie nie będzie, ale rzeczywiście ona sama też była ciężka, no.
No jest bardzo, bardzo. Tak jest. Wiadomo, co się dzieje. Tak, tak.
Mówię, tutaj można się rozgadywać, ale będziemy już powoli kończyli, jakby nie mówić, będziemy mieli dużo wycinania.
Tak jest. Ja. Tak jak ja tu mogę jeszcze w sumie powiedzieć, bo tutaj mówiłeś o takich strzelankach jakby na odpierdziel, które mogą zryć jakby głowę. Tak właśnie mi tu chodzi nie o odgrzewany jakby kotlet, tylko mi tu chodzi o piękną opowieść jakby Enemy Front chyba raczej kojarzysz, bo w stanie tak jest, właśnie to jest o Powstaniu Warszawskim, tam jest wszystko, to jest od polskiego studia, to jest po prostu gra, która mnie wzruszyła i tak jest, Uprising też jest naprawdę fantastyczna gra.
To oczywiście. Albo ten Uprising jeszcze, tak dodając.
No nie wiem, co tu by powiedzieć, to nie są gry, które by nam jakby zepsuły myślenie, to są gry, które naprawdę nauczą nas wielu. Na pewno łezka się wokół zakręci podczas zakończeń czy coś w tym stylu. Więc to nie jest typowo odgrzewany kotlet, żeby się wyżyć, to jest gra fabularna, która jest ogólnie o Polsce, jakby o tym kraju, o wojnie światowej. Naprawdę, nawet w szkole jakby się was pytali, to dużo z tej gry możecie tutaj na historii by powiedzieć. Tak jest raczej, nie?
Dokładnie tak, chociaż no w zasadzie jakby nie mówić, ja skończyłem akurat nad wprowadzeniem no już nowego <laughs> ustroju, czyli dokładnie obalenie PRL-u, więc o tym skończyłem, a samego powstania warszawskiego to mało akurat mówiliśmy. <laughs>
No właśnie, tutaj mało bardzo.
Szczególnie, że też jakby nie no troszeczkę tak zbaczałem z tematu już tak na szybko, to z historii tak naprawdę to ja zarówno w podstawówce, jak i w gimnazjum, to ja nigdy nie przerabiałem, co się działo po II wojnie światowej. Ja nigdy nic nie przerabiałem, dopiero tutaj, dopiero w tej klasie, no może w tej klasie, jeszcze poprzednie wprawdzie, no w pierwszej i drugiej, bo w pierwszej jakby nie mówić, no zaczynaliśmy od podpisania traktatu tego breksalskiego, <laughs> przepraszam.
Ja też.
To dopiero wtedy mogłem cokolwiek mieć jakieś pojęcie, co się w PRL-u działo, no.
No ja tak samo właśnie mam.
Dopiero wtedy, jakby nie mówić, więc może z tego względu, dlatego pod względem historii, to ja bardziej wolę takie starożytne czy średniowieczne czasy, no dlatego, bo one są mi po prostu bardziej bliższe, no ja się bardziej tym interesuję, a niestety współczesność, no niby ważna rzecz, niby wszyscy o tym mówią, że jak to jest możliwe, że tego nie wiesz, albo że jak nie możesz znać tego bohatera, jakim ty patriotą jesteś.
Tak samo.
A jak ja bym się spytał o rozbicia dzielnicowe, o kiedy Krzyżacy zostali do nas tutaj przez nas zaproszeni, dlaczego to się jak działo, no to inni nie potrafiliby się tutaj wypowiadać, więc przepraszam bardzo, dlaczego ktoś może mówić, że ja patriotą aż takim nie jestem. No ale dobra, to też jest ważna sprawa, no bo jakby nie myślę, że się też niedawno działo, więc Więc wiadomo sprawa. No dobra, cóż, będziemy już tutaj kończyć. Może inną pogadankę, to możemy też nawet o historii naszej Polski nawet przepowiadać, ale mówię, tutaj pogadanek jest naprawdę bardzo sporo tematów do obgadania. No dzisiaj akurat woleliśmy przegadać, jak te stare gry wyglądają, znaczy jak te nowe gry wyglądają w stosunku do tych starszych. No mówię, jak już też powiedziałem po raz teraz trzeci chyba już się powtarzam, wymieniliśmy głównie tylko te ważne tytuły, ja <laughs> najwięcej gadałem, no z tego względu, że się rozgaduję, więc tutaj przepraszam Enruxa oraz jego oglądających za to, ale no jakby nie mówić, no jest to ważna sprawa, co jak co.
No dokładnie, tak. No tak, ale ogólnie było fajnie, więc no. Dużo rozgadaliśmy się, mój głos umarł trochę teraz.
I cieszę się, że nie jestem przeziębiony, bo jakbym był przeziębiony, to już po prostu nic bym nie mówił, tak to jeszcze mam się tam siłę do rozmów, ale to już nie na ten temat, to już nie na ten temat.
Właśnie.
Co?
Ogólnie wszystkie wątki przytoczone, fabularne, wszystko jest, więc no. Chyba to tyle będziemy mieli.
Dokładnie tak. Jeżeli oczywiście będziecie chcieli, żebyśmy obgadali inną pogawędkę i na inny temat, to możecie zamieszczać w komentarzu. Będziemy oczywiście brali pod uwagę każdy temat, albo jeżeli jakiś nie będzie, to jeżeli nam się nasunie do głowy, albo będziemy chcieli nawet wspomnieć o czymś, o jakiejś sytuacji, która, nie wiem, może być związana z grami, może być związana z zupełnie czym innym, to możemy również to obgadać, wymienić się naszymi poglądami, albo może się lekko sprzeczać, ale to by tylko te sprzeczki oczywiście się nie doprowadziły do tego, że będziemy się do siebie wyżywać, <laughs> na siebie wyżywać.
Tak jest. <laughs>
No i cóż, chyba w zasadzie to tyle. Nie wiem, masz coś jeszcze więcej do powiedzenia?
No niestety nie, bo mój głos trochę teraz ucierpiał, jak słyszałeś, to pokaszliwałem sobie trochę.
Dokładnie.
No ja tak za bardzo też mówię, jeżeli chcecie, żebyśmy coś jeszcze właśnie tego typu nagrali, możecie podawać jakieś tematy, bo może w sumie zaprowadzimy taką jakby serię pogadankową, więc piszcie tylko, jakie tematy chcecie, my się będziemy wypowiadać, tak więc no, myślę, że z tego filmu podzielimy jakby na dwie części, może trzy, zobaczymy jeszcze, ale mówię, piszcie w komentarzach swoje propozycje, czy może mamy się na jedną grę wypowiedzieć, czy na jakieś inne tematy, na tym to polega nasza tutaj współpraca, no.
No bo jakby nie mówić, no to był naprawdę bardzo ogólny temat, więc bardzo ogólnie opowiedzieliśmy i z tego powodu aż, ojej, aż godzina 20, yeah.
Tak jest. No właśnie, to będzie dużo cięcia, ale za to jest naprawdę spoko.
Dokładnie tak.
No wszystko obgadaliśmy, tak więc no, to co, kończymy.
Kończymy tak więc cóż, ja dziękuję Enruxowi za wspólną rozmowę.
Tak jest.
Ja również dziękuję ogólnie, było naprawdę fajnie, pogadaliśmy dużo o grach, widzowie myślę, że też się czegoś dowiedzą, którzy naprawdę, bo przedziały wiekowe niekiedy wiadomo, jakie są i nie wiedzą niektórzy po prostu o grach starszych.
Mhm. Dokładnie tak. No i cóż, w zasadzie ode mnie to tyle, myślę, że od ciebie również, tak więc dziękujemy za wspólną rozmowę i do zobaczenia, do następnych pogadanek.
Ode mnie też. No właśnie. Hejo.